Ja dzisiaj nagramy M S P, więc wchodzimy, wchodzę w Google Chrome. Bo ja wyszłam dwa razy, no dobra, to nic. M S P. Więc chciałabym Wam powiedzieć, że chciałabym y, nagrywać z komputera, bo już mam wymyślone nazwę na kanał. W ogóle mam już tam kanał zrobiony na mojego tacie komputerze, czyli na tym komputerze, co tutaj widzicie. To bardzo bym chciała. Zaloguję się. Bardzo bym chciała, żebyście mi pomogli, napisali w, komen- w komentarzach, jak, jaki chcę, żebyście mi napisali w komentarzach, jak, jaki program, jaki program będzie dobrze działał, jak to trzeba zrobić i jaki program właśnie trzeba mieć, żeby, żeby nagrać coś z komputera, żeby nie było takiej widoczności, oczywiście takiej jak ja mam, i żeby nie było takiego odblasku. No i bardzo bym chciała, żebyście mi powiedzieli, więc tutaj pozdrawiam wszystkich moich znajomych, którzy tutaj są. Na razie ich wszystkich pozdrawiam. Bardzo, bardzo, ale to bardzo ich wszystkich pozdrawiam. No naprawdę yy, bardzo, bardzo wszystkich. Nawet Pixie Star się do tego zaliczy. <laughs> I jeszcze bardzo y, pozdrawiam y, Adriannę y, Skąd, która też jest youtuberką. Y, więc bardzo ją pozdrawiam. Pozdrawiam ją, pozdrawiam. <laughs> I pozdrawiam także mister Paul. To on? No i to wszystko chciałam, chciałam y, Wam po prostu y, powiedzieć, y, jak, y, żebyście mi pomogli z tym. Bardzo proszę, jeśli chcecie mieć więcej moich odcinków, tak samo piszcie w komentarzach, albo jeśli chcecie mieć więcej odcinków, dawajcie łapkę w górę, jeśli nie, to łapkę w dół. Więc ja na to wszystko czekam i na razie, pa!